Bishop Mariann Budde, who spoke at the National Cathedral in Washington, D.C., and addressed President Trump, obviously, who was in attendance.
Biskupka Mariann Budde, która przemawiała z Narodowej Katedry w Waszyngtonie, zwracała się do prezydenta Donalda Trumpa. Był tam obecny.
And it's been making the rounds, and a lot of folks, of course, have remarked on this, and I want to add my...
Wielu ludzi dało na to swoje spostrzeżenia. Ja dam swoje. Mój komentarz także. Więc by dać wam znać, to jest tak zwana
And so just to let you know, this is quote-unquote Bishop Mariann Budde.
biskupka Mariann Budde.
And again, I will be making several remarks about this.
I ponownie poczynię wiele spostrzeżeń.
She is actually locking eyes with Trump here in this speech.
Ona patrzy tutaj na Trumpa podczas tej przemowy.
And so let's listen in, and I'll be making, again, the necessary comments.
Więc posłuchajmy. Poczynię konieczne komentarze.
I ask you to have mercy upon the people in our country who are scared now.
And so let me first point out that the National Cathedral is an Episcopalian cathedral.
Więc niech wpierw wypomnę, że ta katedra narodowa jest katedrą episkopalną.
The Episcopalian denomination has virtually gone apostate.
Denominacja episkopalian całkowicie poszła w odstępstwo.
It has ministers within its ranks that deny the foundational teachings of the Christian faith.
Ma w swoich szeregach posługujących, którzy zaprzeczają fundamentalnym naukom chrześcijańskiej wiary.
Bishop John Shelby Spong came out of the Episcopalian.
Biskup John Shelby Spong wyszedł z episkopalian, był biskupem w kościele episkopalnym i był sztandarowym heretykiem.
He was a bishop within the Episcopalian Church, and he was a rank heretic. He denied the bodily resurrection of Jesus.
Zaprzeczył cielesnemu zmartwychwstaniu Jezusa. Jego Bóg był bardziej na podobieństwo konceptu Boga w New Age, jako nieosobowej mocy i energii.
His God was more akin to the New Age concept of God as being an impersonal power and force.
I było wielu, którzy wyszli z kościoła episkopalnego.
And there have been many who've come out of the Episcopalian Church and many within the Episcopalian Church that are not Orthodox Christians.
I jest wielu wewnątrz tego kościoła, którzy nie są ortodoksyjnymi chrześcijanami.
Once again, this is an apostate denomination.
Ponownie, to jest odstępcza denominacja.
The fact that you have a woman here who claims to be a bishop, and of course, the reason why they speak of bishops in the Episcopalian is because the Episcopalian Church came out of the Church of England, the Anglican Church, and in the Revolutionary War after 1776, with the Declaration of Independence, many of these Anglican churches in the United States, which were former British American colonies before the break, the revolution against the British crown of George III, they transitioned to the Episcopalian Church.
Sam fakt tego, że ma się tutaj kobietę, która twierdzi, że jest biskupem, i oczywiście powodem tego, czemu mówią o biskupach w kościele episkopalnym, jest tak dlatego, że kościół episkopalny wyszedł z kościoła anglikańskiego. I w czasie wojny rewolucyjnej, po 1776, wraz z deklaracją niepodległości, wiele z tych anglikańskich kościołów w Stanach Zjednoczonych, które były wcześniej brytyjskimi amerykańskimi koloniami, przed rozłamem, przed rewolucją, przeciwko brytyjskiej koronie, oni stali się wtedy kościołem episkopalnym.
And a lot of that has to do with the fact that the Anglican Church has the British monarch as their head of the head of the church is the British monarch.
Kościół anglikański ma brytyjskiego monarchę jako głowę ich kościoła.
And so because of the revolution, obviously, they rejected the British king as their king.
Z powodu rewolucji odrzucili brytyjskiego króla jako swojego.
And so the Episcopalian Church
Episkopalianie usunęli te związki z koroną.
removed those Ties to the crown and so forth. Now, let me just say that number one, the word bishop and elder and pastor, these are interchangeable terms, and I don't have time right now to go into the evolution of the office of the bishop as a separate office in the church.
Więc teraz niech powiem. Po pierwsze, termin biskup i starszy i pastor to są wzajemnie wymienne terminy. Nie będę teraz wchodził w samą ewolucję urzędu biskupa jako oddzielnego urzędu w Kościele.
But let me just say as well that just for the record, I do not believe that women can be ordained to the ministry.
Ale niech powiem dla nagrania. Nie wierzę, że kobiety mogą być ordynowane do posługi.
I do not believe women should be pastors, much less bishops, as we see here.
Nie wierzę, by kobiety mogły być pastorami. A co dopiero biskupami, jak widzimy tutaj. I powodem tego jest to, że pisma są bardzo jasne.
And the reason for that is because the scriptures are very clear. In 1 Timothy 2:12, the Apostle Paul says, I do not permit a woman to teach, nor to have authority over a man.
1 Tymoteusza 2,12. Apostoł Paweł mówi, nie pozwalam kobiecie nauczać, ani mieć autorytetu nad mężczyzną.
And so she is not permitted to teach in the church.
Więc jej nie jest dozwolone, by nauczać w kościele. Po drugie, 1 Koryntian 14.
Secondly, in 1 Corinthians 14, Paul goes so far as to say that women must remain silent in the churches.
Paweł idzie tak daleko, by powiedzieć, że kobiety w kościołach mają milczeć.
They can pray, they can prophesy, 1 Corinthians 11, but they are to remain silent in the churches.
Mogą się modlić, mogą prorokować. 1 Koryntian 11. Ale w kościołach mają pozostać w milczeniu.
The other issue as well is that the Lord Jesus Christ appointed 12 men as apostles.
Kolejna kwestia jest tym, że Pan Jezus Chrystus wyznaczył 12 ludzi jako swoich apostołów. Nie wybrał kobiety.
He did not choose women as apostles.
Są pewni, którzy próbują twierdzić, że są pewne odniesienia do kobiet jako do apostołów.
There are some who try to argue that there are some references to women as apostles, but you really need to play some grammatical gymnastics with that to get to that.
Ale naprawdę będziecie musieli grać w gramatyczną gimnastykę, żeby móc do tego dojść.
There's no evidence for that at all.
W ogóle nie ma na to żadnego dowodu.
In fact, in the church's history, they have always understood that men are the rightly appointed people to shepherd the church, not women.
W rzeczy samej, w historii Kościoła, zawsze rozumiano, że mężczyźni są prawowiernie wyznaczonymi ludźmi do bycia pasterzami Kościoła, nie kobiety. I idea tego, że kobiety mogą być pastorami, narosła z ruchu feministycznego.
And the idea that women can become pastors arose from the feminist movement. When the feminist movement arose, it was then that they started pushing the idea that women can do whatever men can do.
Gdy narósł ruch feministyczny, to wtedy zaczęto przepychać tą ideę, że kobiety mogą zrobić cokolwiek to, co mężczyźni mogą zrobić. Że nie ma nic, co mężczyźni mogą zrobić, czego nie mogą zrobić by kobiety.
There's nothing that men can do that women can't do, which of course has proven to be a total disaster.
Co oczywiście zostało udowodnione całkowitą katastrofą.
And so for the majority of the church's history, the idea that women could be pastors or leaders in the church, ministerial leaders, was never accommodated, was never entertained.
Więc przez większość historii Kościoła idea tego, że kobieta mogła być pastorem lub przywódcą w Kościele, posługującym przywódcą, nigdy nie miała racji bytu. To nigdy nie było uznawane.
And so it's very clear from the New Testament that women are not to be pastors, they're not to be elders, they're not to have authority over men.
Więc jest bardzo jasne z Nowego Testamentu, że kobiety nie mogą być pastorami. Nie mogą być starszymi, nie mogą mieć autorytetu nad mężczyzną. I ponownie, wyznaczenie mężczyzn przez Pana Jezusa Chrystusa jako swoich apostołów, którzy potem wyznaczali starszych, to jest bardzo jasne w Nowym Testamencie.
And once again, the Lord Jesus Christ's appointment of men as his apostles, who would then ordain elders, is very clear in the New Testament. So right here at this juncture, I would say that churches that permit women pastors, you are in violation of Scripture.
Więc już teraz powiedziałbym, że kościoły, które przyzwalają na kobiecych pastorów, jesteście w pogwałceniu Pism.
You are in disobedience to Scripture, to God himself.
Jesteście w nieposłuszeństwie wobec Pism, wobec samego Boga. Więc posłuchajmy.
So let's listen in. She also went on to say that people are scared.
Ona także będzie mówić, że ludzie się boją.
We've just had a presidential election.
Właśnie mieliśmy wybory prezydenckie.
Were they scared when Biden became president?
Czy bali się, kiedy Biden został prezydentem?
So let me just back up a little bit here again, and we'll make the necessary comments.
Więc się wstrzymam i poczynię konieczne komentarze.
To have mercy.
Upon the people in our country.
Więc ona chce, by Trump miał miłosierdzie nad ludźmi kraju.
So she wants Trump to have mercy upon the people in the country.
Co to w ogóle znaczy?
What does that even mean, to have mercy?
Co to w ogóle znaczy, by mieć miłosierdzie?
What does that mean? Mercy
Miłosierdzie. Czy ludzie Stanów Zjednoczonych zrobili coś złego?
have the people in the United States done something wrong?
We're scared now.
Boi się.
You're scared. We're scared of you, Trump.
Boimy się ciebie, Trump. Nie baliśmy się Bidena, ani Kamali Harris.
We weren't scared of Biden and Kamala Harris, but we're scared of you, Donald Trump.
Ale boimy się ciebie, Donald Trump. I przy okazji, jeżeli spojrzycie na historię tej Marianne Budde,
And by the way, if you look at the history of this, of Marianne Budde, she's your classical Trump hater.
to ona jest klasycznym wrogiem Trumpa.
She's made that very clear in her protests.
I czyni to bardzo jasnym w jej protestach. Więc obchodzicie się tutaj z długowiecznym wrogiem Trumpa.
So you're dealing here with a long time Trump hater to start with.
There are gay, lesbian, and transgender children in
There are gay, lesbian, transgender children.
Są gejowskie, lesbijskie, transseksualne dzieci.
So what does that have to do with the price of cheese in Japan?
Co to ma wspólnego z solą sera w Chinach? To jest kobieta, która nie tylko wspiera tą ideologię,
This is a woman that not only supports this ideology, but this is a woman who would support the chemical castration of children to transition from male to female or vice versa, to have girls have their breasts removed,
ale to jest kobieta, która wspiera chemiczną kastrację dzieci. Do tranzycji z mężczyzny do kobiety lub vice versa, by dziewczynkom obcinać ich piersi. I ona wspiera masakrowanie ciał tych dzieci.
and to support the butchering of the bodies of these children. And so the fact that you've got a woman here who should not be ministering to start with, but then it's not surprising, the Episcopalian Church is not state church anyway.
Więc sam fakt, że macie tutaj kobietę, która w ogóle nie powinna być posługującą, ale to nie jest zaskakujące. Kościół episkopalny jest i tak odstępczym kościołem.
But then to lecture the president on things that God has called abominable,
Ale potem, by dawać wykład prezydentowi wobec rzeczy, które Bóg nazwał obrzydliwością, w bardzo jasny sposób w piśmie,
very clear in scripture that as a man lies with a man, as he does with a woman, is an abomination.
że jeżeli mężczyzna kładzie się z mężczyzną w taki sam sposób, jaki kładzie się z kobietą, to jest to obrzydliwość.
Leviticus 18:22 and Leviticus 20 verse 14.
Kapłańska 18:22 i kapłańska 20:13.
And under the Mosaic law, the penalty for that was death.
I pod prawem mojżeszowym karą za to była śmierć.
We're not under the Mosaic law today, but under the law of Moses, they called for the death penalty.
My dziś nie jesteśmy pod zakonem Mojżesza, ale w zakonie Mojżesza za to była kara śmierci.
And so to talk about these lifestyles as somehow they're commensurate with Holy Scripture, no.
Więc by mówić o tych stylach życia jako będących podzielne ze Świętym Pismem, nie. To w ogóle nie jest nawet nauczyciel Słowa Bożego.
So this is not even a teacher of God's word. This is a perverter of God's word, of Holy Scripture.
To jest zboczeniec Bożego Słowa, Świętego Pisma.
And so the fact that he's trying to, in history, in the biblical world, one of the jobs of the prophets in relation to the king was to deliver the word of God to them, like Nathan did to King David, to deliver the word of the Lord to them.
Więc w historii, w biblijnym świecie, jednym z zadań proroków w odniesieniu do króla było to, by dostarczać im Słowo Boże, jak dla przykładu zrobił Natan do króla Dawida, by dostarczyć im Słowo Pana.
This woman is not delivering the word of the Lord to Donald Trump.
Ta kobieta nie dostarcza Słowa Pana Donaldowi Trumpowi.
She's delivering cultural Marxism.
Ona dostarcza mu kulturowy marksizm.
She's delivering woke ideology through and through.
Ona dostarcza mu ideologię woke. Po całości.
Democratic, Republican, and independent families, some who fear for their lives.
Dlaczego boją się o swoje życie?
Why do they fear for their lives?
Czy Trump poda ich kwarantannie?
I mean, Trump going to quarantine them? Is Trump going to put him in prison?
Czy Trump wstawi ich do więzienia?
I mean, this folks,
To jest, ludzie, To jest nic jak lanie wody.
But browbeating.
To wszystko, co robi, leje wodę. Ponownie, czemu się boją?
Why are they afraid?
Jaki jest strach? Tylko dlatego, że Donald Trump słusznie powiedział, że idąc naprzód uznajemy tylko dwie płcie, mężczyznę i kobietę, to jest dokładnie to, co Pismo mówi. W Rodzaju 1, 26, 27. Gdy Bóg stworzył pierwszą ludzką parę, jest powiedziane, stworzył ich jako mężczyznę i kobietę, na jego obraz. Więc już od samego początku, odkąd Bóg stworzył rodzaj ludzki, Bóg nas zdefiniował jako mężczyznę i kobietę. W rzeczy samej słowa mężczyzna i kobieta pierwszy raz pojawiają się w Rodzaju 1:27. To nie jest stosowane wobec zwierząt. To jest po raz pierwszy użyte wobec ludzkiej pary, ponieważ są unikalnie uczynieni na obraz Boży. Tak też, czy to jest kontrowersyjne? Że Donald Trump mówi o tym, że idąc naprzód są tylko dwie płcie?
Going forward, there's only two genders?
Gdy to było zawsze tak rozumiane, poprzez milenia ludzkiej historii. I to jest dokładnie sposób, w jaki Pismo definiuje obraz Boży, jako mężczyznę i kobietę, których stworzył.
And the people who pick our crops and clean our office buildings, who labor in poultry farms and meatpacking plants, who wash the dishes after we eat in restaurants and work the night shifts in hospitals.
Co z nimi?
So what about them?
Co z nimi? Ludźmi, którzy pracują w fabrykach,
Work in factories and
którzy zbierają plony. Co z nimi?
What about them?
Jaki jest problem?
What is the problem?
Czy mówisz o nielegalnych imigrantach? Jeżeli mówisz o nielegalnych imigrantach, to wtedy nie ma znaczenia, jak wiele plonów zebrali. Faktem jest to, że łamią prawo. I Stany Zjednoczone, tak jak każdy inny suwerenny naród, jest narodem praw. Tak więc jedną z rzeczy, którą musimy zrozumieć, jest to, że w Rzymian rozdziale 13 Bóg obdarzył ziemskie rządy autorytetem do tego, by karać złych i nagradzać dobrych i by chronić niewinnych, ciężko pracujących obywateli swojego narodu. Zadaniem rządu jest to, by sprawować prawo i by używać miecza, by poddawać egzekucji tych, którzy łamią prawo przez morderstwo, dla przykładu. Więc nie myślę, by Donald Trump miał jakiś problem z ludźmi, którzy zbierają plony i którzy pracują w tych wszystkich miejscach. To, z czym ma problem, i słusznie, to nielegalni ludzie, nielegalni nieznajomi, którzy są w naszym narodzie. I słusznie. Są tu nielegalnie. I Bóg nienawidzi nierównoodważniki. Bóg nienawidzi profanacji sprawiedliwości.
Więc jeżeli są tu legalnie, mówię tu o Stanach Zjednoczonych, jeżeli są w Stanach legalnie, to owszem, wszystko w porządku.
And so if they're here legally, and I'm talking about the United States, if they are in the United States legally, then yeah, then all the power to them. But is she referring to illegals?
Ale jeżeli ona odnosi się do nielegalnych, jeżeli tak jest, to jest zadaniem prezydenta Stanów Zjednoczonych, żeby chronić swój naród.
Because if that's the case, then it is the job of the President of the United States to protect his nation. And it's the right of the president to make sure that law and order is preserved.
I to jest prawo prezydenta, by upewnić się, że prawo i porządek jest zachowany.
Hospitals, they may not be citizens
Oto jest.
There it is.
Mogą nie być obywatelami.
They may not be citizens. In other words, she's talking about illegals here.
Innymi słowy, ona mówi tu o nielegalnych.
She's talking about illegals here.
Nielegalni. Oni mogą nie być obywatelami.
They may not be citizens. But that's okay, right?
Ale to w porządku. Prawda? Nie, to nie jest w porządku.
No, that's not okay.
To nie jest w porządku.
That's not okay.
Ona nie wspomina wszystkich tych nielegalnych ludzi, którzy przyszli do kraju i którzy zabili amerykańskich obywateli.
She doesn't mention, of course, all the illegals that have come to the country and have killed American citizens.
Czy ona ich wspomina?
Does she make mention of those? Does she weep with the parents of those who lost their children to illegal immigrants who raped them and killed them?
Czy ona płacze z ich rodzinami, którzy stracili swoje dzieci z powodu nielegalnych imigrantów, którzy ich zgwałcili i zabili? Czy tak jest?
Is that the case? So again, if they're legal, fine.
Więc ponownie, jeżeli są tu legalnie, w porządku. Jeżeli nielegalnie, to muszą zmierzyć się z konsekwencjami prawa.
If they're illegal, then you face the consequences of the law.
or have the proper documentation.
Tak, poprawną dokumentację.
Yeah, or the proper documentation. Last time I checked, you do need proper documentation to be in the United States or Canada or any other country.
Ostatnim razem, gdy sprawdzałem, potrzebujesz mieć poprawną dokumentację, by być w Stanach Zjednoczonych, Kanadzie czy w jakimkolwiek innym kraju.
You can't just walk in and demand a job and to be treated like an equal citizen.
Nie możesz po prostu sobie wejść i żądać pracy lub być traktowany jako równy obywatel. To nie jest to, jak to działa.
That's not the way it works. It's a country of law and order.
To jest kraj prawa i porządku.
But she wants none of this, because at the root of this is a disregard for authority, for the law of God.
Ale ona nie chce niczego z tego, ponieważ u tego korzenia leży pogarda dla autorytetu, dla prawa Bożego.
Read Romans 13, 1 through 7, and see what God says about government and the authority that is invested into government to execute laws.
Przeczytajcie Rzymian 13, 1-7 i zobaczcie, co Bóg mówi o rządzie i autorytecie, którym go obdarzył, by egzekwować prawo.
But the vast majority of immigrants are not criminals.
Really?
Doprawdy.
Really?
Doprawdy. Więc czy ono implikuje, że pewni z nich są?
So is she implying that some of them are? Excuse me.
Pewni z nich?
Some of them are? So what do we do with those?
Więc co zrobimy z tymi?
What do we do with those?
Co z tymi?
So basically what she is doing here is she's encouraging the infiltration of illegals into the United States.
Zasadniczo to, co ona tutaj robi, to nas zachęca do infiltracji Stanów Zjednoczonych nielegalnymi ludźmi.
And that is unlawful.
To jest bezprawne.
She's promoting the breaking of the laws.
Ona promuje łamanie prawa.
She's promoting an unlawful act by doing this.
Ona promuje bezprawne czyny przez robienie tego.
So again, there's no regard here for the law, which God calls us to obey the authorities and those who are in power, and pray for those, 1 Timothy 2, 1 to 2, to pray for those in authority, to pray for kings and for rulers, so that we may lead a peaceful life.
Więc ponownie, nie ma tutaj żadnego zważania na prawo, gdzie Bóg wzywa nas do tego, byśmy byli posłuszni autorytetom i tym, którzy są u władzy, i modlili się za nich. 1 Tymoteusza 2:1-2, by modlić się o tych, którzy są w autorytecie, by modlić się za królów i za władców, tak byśmy mogli żyć pokojowym życiem.
So if you want to have a peaceful life, what does the Apostle Paul say?
Więc jeżeli chcecie mieć pokojowe życie, co mówi apostoł Paweł?
Again, 1 Timothy 2, 1 to 2.
1 Tymoteusza 2:1-2.
You pray for those in authority.
Módl się za tych, którzy są w autorytecie, módl się za królów i tych, którzy mają autorytet.
You pray for kings and those in authority,
I bądź posłuszny autorytetom, tak długo jak nie pogwałcą Bożego prawa.
and obey the authorities. As long as they don't violate God's law, we are called to obey the authorities.
Jesteśmy wezwani do tego, by być im posłuszni. Ta kobieta mówi, nie zważajcie na to.
This lady is saying, yeah, never mind that.
Nie potrzebujemy tego.
We don't need that.
They pay taxes and are good neighbors.
They pay taxes and are good neighbors, but they're illegals.
Płacą podatki, są dobrymi sąsiadami, są nielegalni.
Czy oni muszą płacić podatek?
Do they need to pay taxes?
Czemu potrzebują płacić podatek?
Well, why do they need to pay taxes? Oh, because it's the law.
O, ponieważ to prawo.
And so you pick and choose what part of the law you want.
Więc wybierasz sobie część prawa, którą chcesz.
So we'll pick the law that says that you need to pay taxes, but you don't have to become citizens.
Wybierasz sobie część prawa, która mówi, że trzeba płacić podatki, ale nie musisz być obywatelem. To jest niezrównoważone, ludzie.
This is unbalanced, folks.
To jest niezrównoważone.
This is unbalanced.
They are faithful members of our churches and mosques, synagogues, Gurdwara,
Są wiernymi członkami.
They're faithful members. Well, if they're faithful members of our churches and synagogues and mosques and gurdwaras and temples, why are they not obeying the law of the land if they're good citizens?
Jeżeli są wiernymi członkami naszych kościołów, synagog i meczetów i świątyń, to czemu nie są posłuszni prawu ziemi? Skoro są dobrzy.
Isn't that what it means to be a good citizen, is to be a law-abiding citizen?
Czy to jest to, co znaczy być dobrym obywatelem? Że jest się obywatelem prawa? Czy to nie jest to, co znaczy być dobrym obywatelem?
Isn't that what it is to be a good citizen? She doesn't care.
Jej to nie obchodzi. Nie obchodzi.
She doesn't care. And so on the one side, she wants to make it sound like these folks are fulfilling their legal obligations, while on the other side, saying that it doesn't matter if they're citizens or not.
Więc z jednej strony ona chce brzmieć tak, jakby ci ludzie wypełniali swoje prawne obligacje. Podczas gdy z drugiej strony mówi, nie ma znaczenia, czy są obywatelami, czy nie.
And so she's talking here from both sides of her mouth.
Więc ona mówi tutaj z dwóch stron swoich ust.
and temples. I ask you to have mercy, Mr. President, on those in our communities whose children fear that their parents will be taken away.
To jest konsekwencja łamania prawa.
Well, that's the consequence of breaking the law. That's the consequences of going into a country illegally with disregard for the law.
To jest konsekwencja udania się do kraju nielegalnie. W pogardzeniu prawa.
And so again, it brings me back to this idea that we need the rule of law.
Więc ponownie to sprowadzamy do tej idei, że potrzebujemy porządku prawa.
There's a reason why God has established governments, to maintain order.
Jest powód tego, dla którego Bóg ustanowił rządy. By utrzymać porządek.
And so countries that have allowed illegals into their borders, if you look at Western West right now, Western Europe, the devastation in the United Kingdom, in England, the devastation you're seeing now in France, even in Canada where I live, the criminal activity,
Tak więc narody, które dopuściły nielegalnych do ich granic, jeżeli spojrzycie teraz na zachód, na zachodnią Europę, na dewastację w Zjednoczonym Królestwie w Anglii, na dewastację, którą widzicie teraz we Francji, nawet w Kanadzie, gdzie ja żyję, na działalność przestępczą, kradzież samochodów,
car thefts are up, criminals going into malls and just smashing the glass drawers to steal jewelry.
kryminaliści wchodzący do sklepów i niszczących szyby, by ukraść biżuterię.
The fact there's home invasions where the police here in Canada are telling citizens to leave their keys by the door so that these criminals can just walk in and take your car because they have guns and you don't, because in Canada, we're not allowed to carry And if we try to protect ourselves by subduing these intruders, we can be charged with assault.
Fakt tego, że są inwazje na domy, gdzie tutaj policja w Kanadzie mówi swoim obywatelom, by pozostawiali swoje kluczyki przy drzwiach, tak by ci kryminaliści po prostu mogli przyjść i wziąć swój samochód. Bo oni mają broń, a wy nie. Bo w Kanadzie nam nie pozwala się nosić broni. I jeżeli próbujemy bronić sami siebie przez stłamszenie tych intruzów, to my możemy zostać obciążeni napaścią. Więc żyjemy w kraju, w którym chronią kryminalistów.
So we live in a country where they're protecting criminals.
Chronią kryminalistów, a karzą obywateli przestrzegających prawa.
They protect criminals and they punish the law-abiding citizens. This is no different than what we're hearing here right now.
To nie jest inne od tego, co słyszymy tutaj. Właśnie teraz. Więc po prostu spójrzcie teraz na zachód.
And so just look at the West right now. Look at what illegal immigration has done.
Zobaczcie, co zrobiła nielegalna imigracja.
It's ravaged the West.
Ona zniszczyła Zachód.
Look at Italy right now.
Spójrzcie na Włochy.
And thankfully, the government in Italy now is beginning to deport these illegals.
I szczęśliwie teraz rząd we Włoszech zaczyna deportować tych nielegalnych ludzi. Spójrzcie na Wielką Brytanię, Anglię.
Look at the United Kingdom. Look at England right now. What is happening there?
Co tam się dzieje?
And in France, where these folks are coming over, they don't want to work.
I na Francję. Gdzie ci ludzie tam przychodzą, oni nie chcą pracować.
They want England to pay their way.
Oni chcą, żeby Anglia im zapłaciła.
They want England to give them subsidies and checks and so forth.
Oni chcą, by Anglia ich utrzymywała. I dawała im czeki i tak dalej. To samo z Kanadą. Dają ich do pięciogwiazdkowych hoteli,
Same thing with Canada. They're housing them in five-star hotels while people have to pay to spend a night in a hotel, and they're put up by our tax dollars.
gdzie ludzie muszą płacić, by spędzić noc w hotelu. I oni są tam z pieniędzy z naszych podatków. Czy to jest właściwe?
Is that right? Is that just?
Czy to jest sprawiedliwość?
That's not just. That's not just.
To nie jest sprawiedliwość. Bóg nienawidzi niesprawiedliwość.
God hates injustice.
And that you help those who are fleeing war zones and persecution in their own lands
Tak, pomaga tym, którzy opuszczają wojnę i prześladowania, tak długo jak czynią to legalnie.
Yeah, help those who are leaving war zones and persecutions as long as they do so legally.
Nie ma z tym problemu.
Nothing wrong with that. Nothing wrong with that.
Nie ma z tym problemu. Ona maluje tutaj obraz Trumpa, jakby był jakimś potworem, którego nic nie obchodzi.
She's painting the picture of Trump here as though somehow he is this monster who doesn't care. You want to come in, you come in through the legal channels.
Chcesz wejść? Wejdź przez prawne kanały. Zrób to legalnie.
You do so legally.
to find compassion and welcome here. Our God teaches us that we are to be merciful to the stranger.
Tak, mamy być miłosierni dla nieznajomego.
Yeah, we are to be merciful to the stranger, but that same God, which, by the way, I don't know what her view of God is, because they can hold whatever view they want of God.
Ale ten sam Bóg, ja nawet nie wiem, jaki jest jej pogląd Boga. Bo oni wierzą cokolwiek o Bogu. John Shelby, jak powiedziałem, zaprzecza Trójcy.
John Shelby Spong, as I said, denied the Trinity, denied the God of the Bible, and claimed that his view of God is akin to the New Age, this impersonal, permeating power in the universe.
Zaprzecza Bogu Biblii. I twierdzi, że jego pogląd Boga jest jak New Age. Nieosobowa moc.
God asks us to be merciful to the orphan and to the downtrodden, but that same God tells us that he loves justice and he hates injustice.
Bóg mówi, byśmy byli miłosierni dla sieroty. I ten sam Bóg mówi nam, że miłuje sprawiedliwość i nienawidzi niesprawiedliwości.
He loves justice and order.
Kocha sprawiedliwość i porządek.
An uneven scale, uneven balance is an abomination to the Lord.
Niezrównoważona miara jest dla Pana obrzydliwością.
God hates injustice.
Bóg nienawidzi niesprawiedliwości. Więc nie możecie mieć dwie strony.
And so you can't have it both ways.
Nie możecie mieć ciastka i je zjeść.
You can't have your cake and eat it too. You can't say on the one hand that we're supposed to care and be merciful, but there's also justice.
Nie możecie mówić, mamy być miłosierni i pomagać. Jest także sprawiedliwość.
There's also justice.
Także sprawiedliwość.
And that is why in the Old Testament, when God spoke about the foreigner, the sojourner, the alien who's within your camp, God gave laws.
I to dlatego Stary Testament, gdy Bóg mówi o tym, kto jest spoza kraju, nieznajomy, kto jest w swoim obozie, Bóg dał prawa.
There were laws that God had given to the people of Israel through Moses on how to deal with the sojourner.
Są prawa, które Bóg dał ludowi izraelskiemu przez Mojżesza. W tym, jak mamy się obchodzić z taką osobą.
There were laws that were to be applied.
Były prawa, które były stosowane.
It's not just this willy-nilly attitude.
To nie jest po prostu postawa, że ktokolwiek co chce.
And so she's basically, what you basically see here, folks, this is what cultural Marxism looks like.
Więc zasadniczo tutaj widzicie, ludzie, jest tym, jak wygląda marksizm kulturowy.
This is what the social gospel looks like.
To jest tak wygląda społeczna Ewangelia.
This is not the word of God.
To nie jest słowo Boga.
This is Marxism being dressed up in biblical terminology.
To jest marksizm. Przebrany w biblijną terminologię. To jest to, co widzicie. To jest marksizm
That's what you're seeing. It's Marxism in the garb of Christianity.
w przebraniu chrześcijaństwa.
For we were all once strangers in this land.
Okay, so how many have you taken in, Mariann Budde?
Dobrze, więc jak wielu ty przyjęłaś, Mariann Budde?
How many have you taken into the National Cathedral?
Jak wielu ty przyjęłaś do swojej narodowej katedry?
Have you taken any strangers into the National Cathedral?
Czy wzięłaś jakichkolwiek obcych do swojej katedry? Czy wzięłaś jakichkolwiek do swojego domu?
Have you taken any into your home? I doubt it very much.
Wątpię.
She's a good talker, but she doesn't do the things that she talks about.
Ona gada, ale nie robi rzeczy, o których mówi.
And that's the problem.
I to jest problem.
A lot of these folks will just come out and sound very politically correct, but they will not do the very things they claim that we should do, that Americans should do.
Wielu z tych ludzi po prostu wyjdzie i będzie brzmieć bardzo politycznie poprawnie. Ale nie będą sami robić tej rzeczy, o której twierdzą, że ją robią, a którą my mamy robić, którą Amerykanie mają robić.
I ask you.
Więc to jest komentarz odnośnie tej tak zwanej biskupki.
And so that's the bulk of so-called bishop, quote unquote.
Używam tego cytatu bardzo luźnie.
I use that very loosely.
Mariann Budde.
Mariann Budde.
Jak możecie zobaczyć, ludzie?
As you can see, folks, this is the problem.
To jest problem.
This is the problem with cultural Marxism.
To jest problem z kulturowym marksizmem.
It's the same lines, it's the same idea, it's the social gospel.
To są zawsze te same linie, te same idee, społeczna Ewangelia. I na końcu dnia
And <clears throat> at the end of the day, it's all about
to wszystko jest o praniu pieniędzy od tych, którzy płacą.
taking money from those who pay, those who pay their taxes, those who work hard, take their money and give it to those who don't want to work, or allow people to break the law with impunity and yet want them as citizens, even though they're not legally documented.
Od tych, którzy płacą podatki. Od tych, którzy ciężko pracują. By brać ich pieniądze i dawać tym, którzy nie chcą pracować. Lub by pozwalać ludziom, by bezkarnie łamali prawo. A mimo to orzekania ich jako obywateli, mimo że nie są legalnie udokumentowani.
None of this is biblical.
Nic z tego, nic z tego jest biblijne.
Everything that that lady said is not biblical.
Wszystko, co powiedziała ta kobieta, to nie jest biblijne.
Is it biblical to show mercy to the downtrodden?
Czy jest biblijne, by okazywać miłosierdzie? Absolutnie.
Absolutely. But it's also biblical to observe justice and to apply the law.
Ale jest także biblijne, by sprawować sprawiedliwość i by stosować prawo.
A lot of what I have been commenting on here, folks, I mentioned in my new book, No King But Christ, The Collapse and Bankruptcy of Secular Worldviews.
Wiele z tego, o czym komentowałem, wspominam to w mojej nowej książce. Książce Żadnego króla poza Chrystusem. Upadek i bankructwo świeckich światopoglądów.
This has just come out just recently.
To właśnie niedawno wyszło.
And I talk a lot about this idea of cultural Marxism.
I mówię wiele o tej idei kulturowego marksizmu.
I talk about how this kind of thinking is destroying the West, not just the United States.
Mówię o tym, jak ten rodzaj myślenia niszczy Zachód. Nie tylko Stany Zjednoczone.
And I'm sure with Donald Trump, I think the wave is going to change now because he's applying the law of the land.
I teraz jestem pewien, że wraz z Donaldem Trumpem fala się zmieni. Ponieważ on stosuje prawo ziemi. On stosuje zasadę prawa i porządku.
He's applying the principle of law and order and deporting illegals and so forth.
I deportuje nielegalnych i tak dalej.
And that's not a harsh thing.
I to nie jest szorstka rzecz.
That's the law.
To jest prawo.
That's the law. And so in this book, I talk about why we're seeing the collapse of these worldviews, particularly in the West.
Tak więc w tej książce mówię o tym, dlaczego widzimy upadek tych światopoglądów, szczególnie na Zachodzie.
And a lot of it has to do with the fact that they have rejected the King, Jesus Christ.
I wiele z tego tyczy się faktu, że oni odrzucili króla, Jezusa Chrystusa. Więc książka jest dostępna na Amazonie.
So the book is available on Amazon.
Wstawię link w opisie.
So I'm going to put a link to that in the description box. So if you are interested in obtaining that book, it'll be placed in the description box, the link to Amazon.
Więc jeżeli jesteście zainteresowani tym, by nabyć tą książkę, będzie w opisie.
So thanks again, everyone, for joining.
Więc dziękuję każdemu za dołączenie.
I trust that this was edifying, and we look forward to seeing you again in a follow-up video on another topic.
Ufam, że to było budujące. I oczekuję, by zobaczyć Was ponownie w następnym filmie. W następnym temacie.
So thanks again, folks.
Więc dziękuję ponownie, ludzie.
Please don't forget to subscribe to Toronto Apologetics.
Nie zapomnijcie, by subskrybować do Toronto Apologetics.
Just click on the subscribe button and you will be added To the list.
Po prostu zasubskrybujcie i będziecie dodani do listy.
So thanks again, everyone, and we will see you next time.
Więc dziękuję ponownie każdemu. I zobaczymy się ponownie.
Bye for now.